Mam pomysł. Najlepsza broń w grze. <laughs> Widzisz na hita.
Wiem.
A ja biorę to. <laughs>
Nie, dobrze. Robota.
Nie wiem, co robię. <laughs>
I tak mi zajęło tak chwilę strzału, żeby cię zajęło.
Daj mi żyć.
Nie dam.
<laughs> Nie wiem, co to było. O.
Kurwa, nie trafiłem. Gówniany. <laughs> Nie lataj! Nie wolno tak. Czekaj, też mam pomysł, czym cię zabiję. Nie strzelaj, no nie strzelaj od razu! Nie strzelaj od razu!
To nie ja.
To ja.
No widzisz to, Agata.
Jeszcze tchórzu.
<laughs> Nie. Nie wiem, Wolverine. Jednak nie. Chodź tu.
Klęczy się granat. Klęczy się granat. Klęczy się granat. Czemu nie wybuchnął?
<laughs> Wybuchliśmy.
Ja się przykleiłem, tylko nie podeszłem jak ten chuj.
Gdzie ty jesteś?
No próbuję ci do ciebie dojść, ale mam problemy, no wyjdź na dwór.
Ale <laughs> jestem w domu.
Patrzę na wprost, wyjdź z domu. No wyjdź z domu. Czekaj, o Boże, ja się ruszać nie mogę. Do góry, do góry spójrz. Nie latam, ja po prostu wziąłem dragi. Pomocy. Nie ruszam.
Pomagam. Staram ci się pomóc. Gdzie ty jesteś?
Weź, serio, weź. Żyję. Weź spróbuj, naprawdę, o Boże.
Podziękuję. O kurwa.
Ty nie tą, ty. Weź to, postawiłem na podłodze, weź to. Co to był? Czemu jak weszłem do tego, to... O Jezus. Ej, Kovi, jesteś na spawnie?
Nie.
Kovi. Kovi. Kovi.
O.
O kurwa. Nie zapomniałem, chcę ci coś dać. Kliknij E. Kliknij E. E kliknij.
No.
<laughs>
O, jestem flashem.
Okej, baw się dobrze.
Dzięki.
Ej, w ogóle z tego co wiem, może wziąć więcej niż jeden. Ja pierdzielę, można wziąć też alkohol.
Czemu do mnie strzelasz?
Ja <laughs> wypiłem za dużo alkoholu. Kovi, weź to, żeby zostać bohaterem.
O.
Gdzie ty jesteś?
Idź lepiej na spawna.
Kovi, weź to, że... Kovi, <laughs> nie widzę jak za... To jakoś na chwilę, ej.
Siema.
Ej, ale weź się zabij.
Siema.
Co to za propozycja?
Poczekaj, bo mam coś, żebyś stał się bohaterem.
Ja też coś mam.
Heroina. <laughs> Ała, heroina leży na podłodze.
Gdzie?
Była przed chwilą, dobra. Masz trochę
O! What the? Ja mam pomysł. Drzwi.
Weź to strzel. Weź to strzel.
A, nie, w to,
Może to strzelę. A poczekaj, chyba to mało trzeba strzelić. Co? Czemu to nie działa? O, dobra, to zadziała.
bo to się robi tak. Widzisz?
Nie działa.
No wybuchło, debilu.
Czemu ja żyję?
Patrz. Widzisz?
<laughs> O, faktycznie zadziałało. Ej, weź to teraz uderz.
<laughs> Uderzyłem.
<laughs> Jak ja się nabiłem niby.
O.
Już co tego też nie spodziewałem.
Chyba podłogę mamy czarną teraz.
Nie. Może ja tak jak debil, takie małe dziecko, nie spodziewałem się, że tak ziemię tym gównem. Czekaj, bo to wszystko radioaktywne, trzeba stąd wyjść chyba. Jest. O dobra, wszystko się już chyba naprawiło, nie.
O, <laughs> czarna podłoga jest trochę.
<laughs>
Czekaj, o.
Żeś postawić, co? Kovi, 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 Kovi. Weź w to, weź tym walnij o ziemię. Propozycja za tobą, jest takie coś fajnego.
Nie działa. Jednak działa.
Nie działa!
To chyba nie bucha. Czekaj, patrz, mam prezent.
Nie, moja beczka! Nie, co ten twój prezent, ale wiesz co, mam coś lepszego.
A, gówno, bo ty się nie znasz, patrz to. <laughs>
Chodź tu do mnie, Kovi, za sekundę.
To tam?
Mam jakąś bombę, która nie wiem jak działa.
Tak. Chyba ona jest niebuchalna.
A to?
<laughs> To działa.
Czekaj, weźmy.
O kur...
Co?
To jest czarna dziura.
Kovi.
Debilu. O kur...
O Boże! Kovi, uciekaj, W! W! Nie da się!
Bo nie działa.
Chodź do innego miejsca na mapie może.
Mogę to cofnąć?
O, znikło.
Nie, cofnąłem to, kliknąłem Z.
To wszystko wygląda, jakby nic się nie stało.
Jakby to są, jakby to są przedmioty GBS Special.
<laughs>
O.
Rakieta. Chodź na dwór.
<laughs> Nie ma bomb nigdzie żadnych czy coś?
Jest.
Nic nie robiło.
No wybuchło.
Czekaj, a co to robi to?
Ty.
Kovi. Co to robi?
Bo leci bomba. Wydaje mi się, że też wybuchnie.
<laughs> Chyba wybuchnie, uważaj.
Przetestujmy. Kolejna dziura, no.
Mogę jej usunąć.
<laughs> Usuń to.
Spokojnie.
Co to?
Nie, nie zadziałało. <laughs> Nic, użyłem kilka bo... Nie, chyba?
Ja mam jedno pytanie. Gdzie są schody?
<laughs> Kody. Nie było żadnych kodów. Co to niby zrobiło?
Nie jest, wybuchło. To teraz to.
Czemu żyje? Czy one nic nie biją, te bomby?
<laughs> Ten samolot nie wybuchł. A ja umarłem od wysokości.
Aha. Poczekaj.
Dobra, nuklear. Chyba wybuchły dwie naraz.
<laughs> Pobierz.
Jaków cała mapa jest niebezpieczeństwem.
Już tego nie robię, już tego nie robię.
Mój komputer wybuchnie zaraz.
Nie, mu się trzyma. Mu się trzyma dość dobrze, nawet się nie poci. Się gorzej w Fortnite pocił, kiedy ten coś tam robiliśmy. Poczekaj, maskę gazową. Poczekaj, chodź na chwilę.
<laughs> Chyba wybuchłem drugą. <laughs>
Kurwa mać. Chciałem postawić maskę gazową, żebyśmy mogli tam wejść coś.
To weź połóż.
No chciałem postawić, ale nie zdążyłem, bo mi ktoś kurwa zajebał.
O.
MLG, weź w MLG, po prostu weź weed.
Mam.
Spójrz. Ja mam lepszą rzecz.
Mam gaskę mazową. O.
Mam coś lepsze jako ochrona.
Już wszystko git.
Tak, ja mam coś lepsze jako ochrona.
Ale już nie musi.
<laughs> Poczekaj, chcę zobaczyć, jak tam wyjść. O ja <laughs>
O, o Jezus.
A hotel cię trzyma. <laughs>
Czarny.
Nie jest czarny, jest dosłownie czerwony. Takie pytanie, reszta mapy też tak samo, ten myśli mapę tam, gdzie jest.
A, no trochę, trochę.
Znaczy ja jestem teraz obok tego kręgli.
No ja też.
A w środku kręgli? O Boże, wszystko czerwone.
Gdzie masz coś czerwone?
No cała mapa jest czerwona.
U mnie nie. U mnie jest czarna.
Serio? A u mnie jest cała czerwona niestety. Kovi nie. Daj nam tym nie robi. Mamy za dużo HP. Możemy przestać używać jebanych bomb atomowych?
Zar.
Przecież wolałem jak najlepszą bronią to było. To jest.
Daj mi chwilę. O, no widzisz.
Ja poszukam czegoś.
Ha.
A why? Czemu tyle obrażeń nagle dostaję? What the fuck?
<laughs> Chyba rozsadziłem jeszcze jedną na spawn, nie?
Dole.
Mam lagi.
No kurwa nie powiesz. To nie ma lagu.
Umrzeć?
Nie, bo mam 1300 zdrowia. <laughs> Bo mam 2000 mocy w King. <laughs> King Shadow Legends, ała.
<laughs> Umrzyj.
<laughs> Ale ja mam 3000 mocy w King.
O, bomba atomowa. O kurde.
Teraz opuściłeś.
<laughs> Nie można zabijać, dopóki się nie ruszy.
<laughs> Dzień dobry.
Cześć.
<laughs> Fuck, ja nienawidzę tego.
Cześć, zanim ja...
A, za późno. Kurwa.
Cześć, mam pomysł. O, widzisz, naprawiłem podłogę. Ała. Hanks. <laughs>
Wziął. Pieniądze!
Cóż.
Katana! Nie zadziałała katana, Kovi, nie zadziałała katana, weź mi pomóż.
Surprise, motherfucker. O ty.
Coś mówiłeś?
Okej, czemu <laughs> mi pistolet nie działa? Co? Ty jeszcze żyjesz!
Trafisz kiedyś?
Ej, bąbelki blokują moje pociski, nie mogę strzelić!
Czemuż trafiłeś?
No nie mogę. Nie wiem, ale już...
Bąbelki cię zabiły. Patrz.
Nie, Kovi, nie rób tego. Kovi, nie! Kovi! <laughs> Kovi, nie! Kovi!